Dobra.
To zaczynaj jeszcze raz.
Dzień dobry, jestem Pan Kawia, jest ze mną Gwiezdny Jaszczur.
Tak, jestem, dzień dobry.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. <laughs> O, tutaj <laughs> się skrył. I gramy sobie razem w Portala dwójkę. On właśnie ukradł mi głowę.
<laughs>
I będziemy sobie jakoś tutaj beztrosko radzić. Potrzebujemy tutaj cuba.
Nie.
A ty możesz sobie tutaj stanąć.
Potrzebuję, żeby ktoś ruszył dupę, więc możesz stanąć na przycisku.
Okej.
A ja przejdę tu. I teraz zejdź z przycisku, zobaczymy, co się stanie.
No.
Możesz przejść. A mogę zejść z przycisku i zrzucić cię do kwasu.
Wow. Nie, nie rób tego. Bądźmy kooperacyjni.
Dobra. Potrzebowalibyśmy cuba i potrzebowalibyśmy pewnie się tam dostać. Co jeszcze widzimy?
Tylko tak, gdzie jest cube?
Dobra.
Widzimy windę. Wow, mogę robić salta.
Co robi ten przycisk?
No, tylko tak, ja jestem bardzo, bardzo, bardzo wysoko w tym momencie.
Nic. Halo, tutaj. Jak przytrzymasz tab, to widzisz moją perspektywę.
Mhm. To jesteś mega na dole. Znaczy pode mną.
Nie, nie jestem mega na dole. Jestem za tobą.
No i co ja mam w tym momencie zrobić?
Chodź. Idziemy rozwiązywać zagadkę.
Ale mi tam dobrze było na górze.
A ten drugi? Ten drugi wymaga kostki. Chwila. Czy to coś robi? <gasps> To coś robi. Nie, to tylko to. Spójrz na ten portal i się nie... I pokaż mi, co się tam dzieje.
Mhm.
Okej. Dobra, wiem, gdzie cię potrzebuję. Zamienimy się miejscami.
<laughs>
Przeskakuj przez ten portal.
Okej. Czekaj, gdzie jest portal otwarty? A, dobra, na wprost.
Tu.
Lecę.
Przejdź przez ten portal. A, trzeba przeskoczyć, czekaj.
O.
Mówię krzywy. Stań sobie na tym przycisku.
No.
I na razie tak stój.
Ty wiesz, jak w PRL-u byli ci ludzie, którzy po prostu sobie stali w kolejkach, no to teraz odgrywam taką funkcję.
Zejdź na chwilę z przycisku, jestem ciekaw, czy zdążę postawić portal.
No.
Nie zdążę, okej.
A weźmy, zróbmy to szybciej.
Wiesz co, ja nie ogarniam tej zagadki. <laughs> Te customowe mapy są za trudne.
<laughs>
I w sumie dawno w portala nie grałem. Stań na przycisk.
No.
Dobra, zejdź z niego. Bo się tak zastanawiam, co my tu w zasadzie... O tu. Tu. Postawiony, postawiony. Przechodź tędy. Tu.
No.
I stój na razie. Teraz możesz iść do tamtego przycisku, który jest za tobą. O tam, dokładnie. Stań na nim.
Są dwa aż.
Stań na okrągłym.
Okej.
Okej. Teraz czekaj. Ja idę tam do ciebie. W sumie nie musiałaś na nim stać, ale dobra.
Przydałaby się kostka.
Ja muszę na... Nie, ja muszę na nim stać, ty musisz przejść na drugą stronę tej siatki dezintegrującej, której teraz nie ma. O tutaj. O tu, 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 tu. Stop.
Utopiłam się.
Tak, zabiłaś się.
Przepraszam.
Nie wiem, gdzie by to nas w sumie zabrało, bo tutaj nie ma gdzie postawić kolejnego portala. A, tu jest katapulta, która pewnie zabrałaby nas tutaj.
Ty tam tutaj poszedłeś?
Idziesz tam.
A, kładką. Dobra.
I stań sobie na przycisku, żebym ja też mógł przejść. I... Na górę musimy iść. Halo, halo, zapraszam.
No spoko, już ląduję. Jakoś. Ej, a patrzyliśmy coś tutaj? A właśnie tutaj jesteś.
Gdzie?
Dobra.
Stawiaj ten portal. Zrobimy to jeszcze raz, tylko tym razem porządnie. Tutaj, na dole.
A że tu?
Że tu, gdzie pokazuję ci ten niebieski znacznik, którym tak strzelam. O właśnie.
No.
Przejdź tędy.
Idź sobie tam dalej prosto. I zaczekaj tam.
Okej, jestem przy tych złącznikach, no.
Dobra, no i dobra, zaczekaj tam. Zaraz do ciebie przyjdę. Tym razem nie wpakuj się do kwasu. Tylko stań sobie po prostu na tej siatce. No, tam. Stop. Stop.
No już jestem. <laughs> Spokojnie.
Chodź tutaj.
A, i pewnie jakiś trzeba ten kwadracik przerzucić na tą wyrzutnię.
Pewnie tak, a na razie musisz się tu przyjść. Skakuj na tą katapultę.
Gites.
Dobra, teraz idziesz na ten przycisk. Na ten drugi. Na tamten, o tam.
No.
I teraz możemy wreszcie iść na górę, bo tutaj chyba nic więcej nie zrobimy. Kostka jest zablokowana, no to tak, idziemy na górę.
I trzeba będzie jakoś wybombić przycisk po prostu przez tą katapultę.
Zapraszam. I teraz chyba możemy iść w tę stronę, tylko nie jestem pewien do końca, co to nam daje. To nic nam nie daje. Nie mamy gdzie postawić tego twojego portala z mostem. Zaraz z drugiej strony może coś? Już z drugiej strony byliśmy. To coś daje? Czekaj.
A tam na wprost?
Tam byliśmy. Ja się zastanawiam, co to robi.
A tutaj? No dobra, no to tutaj nic nie ma.
To musi mieć jakieś powiązanie z tym mostem i z tym przyciskiem, bo ten przycisk powinien coś otworzyć, ale on tutaj nic nie otwiera i jestem ciekaw.
Bo ogólnie tutaj w tym miejscu, gdzie jestem, jest ta kostka.
No jest, tylko się do niej nie możemy dostać, jak zauważyłaś zapewne.
No.
Za to możemy zrobić portal tutaj i moglibyśmy odpalić... Okej, jeżeli kostka byłaby tam, to tu by odpalił się laser, bo moglibyśmy tam ogarniać, z tamtej strony rzeczy. Natomiast bez lasera... Tu jest kwadrat.
No nie wiem, co ten przycisk ogarnia.
Brakuje mi kropki.
Chyba coś na dole.
Hop. Hop.
Bo ta mapa jest dla nas za mądra.
Zaraz ja ją ogarnę, tylko muszę znaleźć cokolwiek, co ma kropkę po oznaczeniach.
Ups. Przepraszam, jestem czysta.
Stań na przycisku. Szukam kropki.
Mhm.
Kropka będzie kropka jest rozwiązaniem. Okej. Czyli tak, to nam... Tu się obróci ściana, ale to nic nie daje. Przynajmniej tak... To pozwoli pójść tam. Okej, dobra, wiem, co mamy robić. Zapraszam.
Lecę. Nie omieszkam.
Już wiem, co mamy robić. Będziemy przejść do przodu. Zapraszam, zapraszam.
Zium, ale to latanie jest przyjemne.
<laughs> Tutaj za mną.
Jeszcze wyżej. A, dobra, przed ciebie, dobra.
Nie, nie wyżej. Postaw portal tutaj, na tej ścianie. Na tej białej. Tylko na białych można.
No.
I tam na dole na białej.
No.
O, dokładnie. Dobra, teraz za tobą jest przycisk. Znaczy tam gdzieś jest przycisk. O, ten przycisk dokładnie.
Mhm.
Stań na nim. Okej. Teraz musisz jeszcze raz... Teraz zejdź z tego przycisku. I jeszcze raz musisz postawić czerwony portal na dole. Chodź do mnie. I stań na tym przycisku tutaj. Gdzie ty po... Zero orientacji w terenie.
Sobie poszłam. No oczywiście, że tak.
Stawaj na przycisku.
No już.
Dobra. Chodź ze mną.
Ale przecież od samego początku chciałam tutaj przyjść.
Dobrze, chodź ze mną.
No.
Na ten przycisk. Teraz czeka cię najtrudniejsze zadanie, jakiego doznasz. Chodź.
O bogowie.
Będzie jeszcze gorzej. W tej grze nie ma lekko. Wskakujesz na górę. Tylko ty. O tam.
Ehe. Okej, dobra, lecę.
Ja cię będę kierował, gdzie masz iść.
Tylko
Chociaż nie, to i tak mi to nic nie da. <laughs>
wiesz jak do baby, w to drugie lewo albo w to drugie prawo i tak dalej.
Dobra, stop. Idź w ten korytarz. Nie, nie, wróć. Za tobą jest przycisk. Stań na nim.
Aha.
Ten przycisk na ziemi. O, dokładnie ten.
No jest.
Stań na nim. I teraz, jak przytrzymasz tab, trzymasz tab, widzisz to, co ja widzę?
No.
Jak zejdziesz z tego przycisku, trzymaj cały czas tab i zejdź z przycisku. Widzisz?
No jest dziura.
No nie, tu jak wejdziesz na przycisk, to jest ścianka, na której można postawić portal. A. No właśnie. Jestem w stanie postawić portal, tylko pytanie, czy ty możesz teraz wejść na ten pomost? To jest bardzo trudne pytanie.
Ten tutaj?
Tak. Bo jeżeli byłabyś w stanie... Nie wejdziesz na ten pomost, bo musisz zejść z przycisku.
No. Tylko że żadnych cubów nie mamy. Jest jeden, ale jest za siatką.
Szczerze, posiedziałbym jeszcze z nią pół godziny i bym pewnie ją rozgryzł. Bo jestem pewien, że coś trzeba zrobić z tym mostem i trzeba jakoś...
Nie mam aż tyle czasu, aż wpadłam do kwasu, żeby to podkreślić. Dobrze, ja byłam Pan Kawia, ze mną był Gwiezdny Jaszczur, ekspert od Portala dwójki.
Tak.
U niego zobaczycie sobie więcej filmów.
Tak, dlatego zbijamy piąteczkę. Tak, u mnie jest cały portal jedynka i flash...
I widzimy się w kolejnych materiałach, które już... No.
Chciałem powiedzieć, że u mnie jest cały portal jedynka i map pack z wersji flashowej do oglądania, także śmiało. Dwójka kiedyś się pojawi, custom mapy możliwe, że też. I to tyle ode mnie.
Tak, jak mówiłam, to jest ekspert od Portala jedynki i dwójki. Mówiłam ja, Pan Kawia, i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Na razie.